Tym razem przed Wami myjki ciśnieniowe. Światło, dźwięk, kamera. Lecimy. Działanie myjki ciśnieniowej jest proste i genialne. Woda z kranu trafia do urządzenia, gdzie zostaje sprężona za pomocą pompy. Następnie wypływa przez dyszę pod wysokim ciśnieniem, tworząc strumień, który jest w stanie usunąć uporczywe zabrudzenia. Myjki są świetne dla właścicieli domów, którzy chcą zadbać o swoje podjazdy, tarasy, fasady, również dla miłośników motoryzacji, którzy chcą, aby ich pojazdy lśniły jak nowe. Ogrodnicy docenią jej moc w czyszczeniu narzędzi oraz mebli. Również przydatna w rolnictwie podczas czyszczenia maszyn i pojazdów rolniczych. Tym razem mamy dla Was dwa modele myjek ciśnieniowych do domowego użytku. Mniejsza o mocy tysiąc osiemset watów pozwala na wygenerowanie ciśnienia znamionowego na poziomie dziewięćdziesięciu barów. Maksymalne ciśnienie pracy wynosi sto trzydzieści barów. Natomiast ciśnienie wyjściowe można zwiększyć do imponującej wartości dwustu trzydziestu barów. Wystarczy tylko zastosować turbodyszę, która jest częścią zestawu. Maksymalny przepływ wody to osiem litrów na minutę, co pozwala na szybkie i skuteczne usuwanie brudu z dużych powierzchni, oszczędzając czas i wodę. W zestawie znajdziecie wąż ciśnieniowy o długości pięciu metrów zakończony szybko złączkami, które ułatwiają podłączenie i zapewniają wygodę podczas pracy. Dysza jest regulowana, co pozwala dostosować strumień wody. Pistolet z pianownicą o pojemności sześćset mililitrów. Idealna do aplikacji detergentu. Wyposażona w uchwyt oraz koła transportowe. Myjka jest łatwa do przenoszenia i manewrowania. Posiada również specjalne uchwyty na pistolet, lance, wąż ciśnieniowy oraz przewód zasilający. Drugi model jest większy, bo o mocy dwa i pół tysiąca watów. Wraz z wysokiej jakości pompą pozwala na wygenerowanie ciśnienia znamionowego na poziomie stu trzydziestu bar. Natomiast maksymalne ciśnienie pracy wynosi sto dziewięćdziesiąt pięć bar, a ciśnienie wyjściowe można z łatwością zwiększyć do imponującej wartości trzystu barów. Wystarczy również zastosować turbodyszę, która jest częścią zestawu. Turbodysza w tej myjce to jednak nie wszystko. W zestawie znajdują się jeszcze cztery dysze o różnych kątach rozpylania wody: zero, piętnaście, dwadzieścia pięć i czterdzieści stopni. Jak widzicie tutaj w panelu znajdują się specjalne otwory do przechowywania dysz rozpylających. W zestawie również pianownica o pojemności sześćset mililitrów, która tworzy gęstą pianę ułatwiającą usuwanie trudnych zabrudzeń. Wyposażona w uchwyt teleskopowy, koła transportowe oraz mechanizm zwijania węża. Wąż ciśnieniowy jest długości pięciu metrów, zakończony złączem z gwintem wewnętrznym M dwadzieścia dwa, które zapewnia trwałe i pewne połączenie z pistoletem i jest to najpewniejsze rozwiązanie przy myjkach, które generują bardzo duże ciśnienie. Choć może to brzmieć paradoksalnie, myjki ciśnieniowe zużywają mniej wody niż tradycyjne węże ogrodowe, ponieważ czyszczenie jest szybsze i bardziej efektywne. Myjki są bardzo proste w obsłudze. Wystarczy podłączyć je do źródła wody, włączyć i zacząć czyszczenie. Nie potrzeba żadnych specjalnych umiejętności. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Widzimy się w kolejnych materiałach.